Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within.
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will.
Dzień dobry, dzień dobry. W czwartkowe popołudnie, kaweczka zrobiona jeszcze w kubeczku świątecznym, bo jeszcze z nich korzystam, ale jeszcze trochę i będę chować. Wypiję kaweczkę i zaraz zabieram się za gotowanie obiadosu, jak standardowo w każde popołudnie.
Dzień dobry, dzień dobry. Coś mi się dzisiaj nie klei. Czuję się śpiąca, czuję się zmęczona. E, można powiedzieć, że czuję się zmęczona już od samego rana. Dzisiaj piję już czwartą kawę i to teraz zrobiłam sobie podwójną, czyli dwa razy tak, po, no raz sobie zrobiłam sto pięćdziesiąt, puściłam sobie, a później zmniejszyłam w ekspresie na sto trzydzieści, bo zauważyłam ostatnio, tak jak Wam mówiłam, że ten mój ekspres coś tutaj za dużo wody wlewa. Więc jak zobaczyłam, że pierwszej porcji jest sto pięćdziesiąt i jest już no praktycznie jeden, trzy czwarte kubka, to stwierdziłam, no trzeba zmniejszyć, więc no mam tutaj no podwójną kawusię ale z mniejszej, z mniejszą ilością wody. I powiem Wam szczerze, że nie kopnęła mnie tutaj do działania, bo tak jak Wam wspomniałam, dzisiaj czuję się taka śnięta, naprawdę czuję się zmęczona. A, jeszcze kolczyka nie mam, ale nie, ja nie zgubiłam tego kolczyka, on mi po prostu wypadł. Nie wiem dlaczego, więc już zostałam w jednym. No ale teraz właśnie tak zauważyłam, że go sobie nie, nie włożyłam, ale mam go w portfelu, on mi nigdzie nie, nie zginął, także w porę zauważyłam, że coś tutaj mi brakuje. No i go na szczęście e, znalazłam. Także, no, bo bym była stratna e, o kolczyka. To są chyba kolczyki też z Yes. Tak mi się wydaje. Zresztą tutaj nigdzie nie jest napisane. Nie, bo tutaj nie. Nawet nie ma chyba oznaczenia. Nie wiem, dlaczego on wypadł. Może gdzieś zaczepiłam. Ale tak czasami właśnie z tymi wkrętami bywa, dlatego ja ostatnio też zmieniłam kolczyki nie z takich wkrętów na te takie te śrubeczki, tylko na takie, no co w tych zawsze standardowo, wiecie, w których takich złotych chodziłam. Ale no gdzieś tam te ostatnio wyjęłam i stwierdziłam, że trzeba też korzystać z innych kolczyków, także dobra, włożę go z powrotem, bo jak go zaraz gdzieś położę, to ja tak będę tutaj, wiecie, później o nim zapomnę i on będzie sobie tak tutaj gdzieś po prostu leżał, aż gdzieś tutaj ktoś go, nie daj Boże, jeszcze gdzieś wyrzuci. Także moja czwarta dzisiaj kawusia, ale naprawdę dzisiaj czuję się taka śnięta, ale zabieram się za robienie obiadu, to znaczy obiadu. Yy, tak naprawdę to jeszcze obiad na dzisiaj też był, bo jeszcze zostało się kilka tych pulpetów, dwa rodzaje kaszy, więc yy, można było spokojnie nie gotować, ale jak dzisiaj sobie ugotuję zupę, no to jutro będę miała już spokój. A jeszcze wyjęłam sobie wczoraj mięso wieprzowe, bo wymyśliłam sobie zupę taką ala meksykańską i wyjęłam sobie mięso mielone wieprzowe. A później, jak szukałam teraz tych wszystkich składników do tej zupy meksykańskiej, no to okazało się, że wszystkich nie mam, więc będzie taka ala meksykańska. Zobaczymy, co mi z tego wszystkiego wyjdzie. E, więc zaraz biorę się za gotowanie zupy i, e, a i miałam dzisiaj nagrać też tych moich ulubieńców z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc może byśmy sobie dzisiaj tak pogadali trochę, to jeszcze zobaczę, bo jest już po godzinie, po godzinie szesnastej, tak, o już nawet jest szesnasta trzydzieści pięć, ale jeszcze tutaj, no nie widać, nie widać tego tak bardzo, bo w tamtym oknie też już teraz się ściemniło, ale tutaj na przykład przede mną no jeszcze tak do końca ciemno nie jest, także z dnia na dzień widać, że ten dzień jest coraz dłuższy, no i ja z tego bardzo się cieszę oczywiście, no bo tak naprawdę to bez oszukiwania, no to ten styczeń dla mnie No to chyba też jest jednym z, takim, z takich gorszych miesięcy, bo ja tak, listopada nie za bardzo lubię, ale listopada nie lubię z tego względu, że no to jest taki smutny, melancholijny miesiąc, a styczeń, a styczeń to bym powiedziała, że to jest taki miesiąc, niby to się mówi, że tutaj nowy, nowy rok, nowy miesiąc, nowe możliwości i tak dalej, i tak dalej, ale styczeń no to jest taki, taki, ja wiem, miesiąc na rozruch, taki miesiąc, w, w którym tak naprawdę bardzo mało się dzieje. No dobra, można sobie już tutaj, wiecie, zaczynać tutaj wysiewać jakieś roślinki. Jesteśmy po Bożym Narodzeniu, w grudniu najwięcej tutaj się dzieje, bo się szykujemy do Bożego Narodzenia. No jak jeszcze ktoś tutaj chodzi na jakieś bale karnawałowe, no to wtedy styczeń, no to jest też takim wesołym miesiącem. Ale ja na przykład nie chodzę na żadne takie bale karnawałowe, na jakieś takie, wiecie, prywatki. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was chodzi na takie bale karnawałowe, czy, czy nie, czy też właśnie dla Was styczeń to jest taki miesiąc taki bardziej zastoju, takiej regeneracji i odpoczynku. Tutaj też ostatnio Dorcia pisała, tak, chyba Dorcia pisała, dobrze chyba pamiętam, że właśnie styczeń, no to też jest taki miesiąc właśnie takiego, można powiedzieć, mniejszej ochoty do, do działania. Chyba tak to konkretnie było napisane. No i ja tutaj też zauważyłam właśnie sama po sobie, że ten miesiąc styczeń, no to jest taki, taki miesiąc właśnie bez motywacji. Ja naprawdę dzisiaj, zresztą dzisiaj to ja miałam taką, można powiedzieć, dość nieprzespaną noc, bo się tutaj kilkukrotnie budziłam w środku nocy. Nie to, że tutaj, wiecie, miałam jakieś koszmarne sny, bo koszmarnych snów żadnych nie miałam. Po prostu gdzieś chyba, no po prostu nie wiem, wybudzałam się. Zresztą słyszałam, jak dziewczyny też poruszają się po domu, a mnie, mi niewiele potrzeba, żeby tutaj wy, coś mnie wybudziło. Także wystarczy, że ja usłyszę, że kot gdzieś miałknie, no to ja już go słyszę. Wystarczy, że Meluśka zacznie tutaj, wiecie, tupać tymi swoimi pazurkami po panelach, to też słyszę. Zresztą ona często, bardzo często chrapie w nocy i ja to też wszystko słyszę. I dzisiaj naprawdę miałam taką, no nie wiem, koszmarną noc. Zresztą wczoraj jeszcze też na wieczór i przez większą połowę tej nocy wiało. I to wiało z północy, sypał śnieg, a więc może to i też to mnie tutaj tak, wiecie, wytrącało też ze snu, bo się zastanawiałam, jak tutaj będzie się przedstawiał krajobraz po tym śniegu o poranku. No nie było aż tak, wiecie, nie było wielkiej tragedii, no ale jednak tego śniegu dzisiaj nam też przybyło, chociaż i tak ja jestem szczęśliwa i z tutaj mm, podziwiam wszystkie osoby, które dzisiaj na Pomorzu i w Gdańsku, tak, Pomorze i Gdańsk było dzisiaj zlodowaciałe, bo u, u Was, to znaczy u osób, które mieszkają na Pomorzu i w Gdańsku, padał deszcz. I tam było pieruńsko ślisko, więc ja podziwiam Wszystkie osoby, które musiały dzisiaj jechać do pracy właśnie autem albo poruszać się pieszo, bo widziałam też na, na Instagramie, no bo ja też tam śledzę, znaczy śledzę. Jak mam chwilę czasu, no to teraz właśnie o, piłam kawusie i co robiłam? Scrollowałam i trochę o, patrzyłam na, na komentarze, co piszecie w komentarzach, także scrollowałam Instagram i widziałam właśnie sytuację pogodową w Gdańsku. Także tam było lodowiska. U, u nas na szczęście tylko śnieg. Troszeczkę niby tej odwilży też jest, bo tak jak widzieliście, bo pokazywałam Wam e, kapiącą wodę z moich sopli, więc no niby jest ta odwilż, no bo kapało z, z tych sopli, tak jak widzieliście, ale termometr pokazywał minus cztery stopnie. Więc zima faktycznie, tak jak Ewunia pisała w komentarzu, pokazała swoje prawdziwe pazurki. Ale też widziałam, o, tak a propos, e, widziałam właśnie, że w Szczecinie śniegu nie ma. Także pozdrawiam Szczecinian, którzy nie mają śniegu, a obserwuję stamtąd właśnie Beatę Mod. Więc no tak to właśnie, styczeń to jest taki, taki miesiąc, taki niby tej no, y, motywacji do nowego działania, a znowu z drugiej strony to jest też taki, bardziej bym powiedziała, taki miesiąc uśpiony, bo nadal ten dzień jest jeszcze taki krótki, nic się takiego praktycznie też nie dzieje, chociaż można już zacząć wysiewać roślinki. Ale ja dzisiaj tak, najpierw ugotuję tą zupę. Będę miała zupę na dzisiaj, jak ktoś będzie miał ochotę, to będzie ją jadł. I będę miała też zupę na jutro, a później zobaczę, co ja będę działała, bo też miałam tutaj w planie nagrać moich ulubieńców dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo widzę, że inna dziewczyna pokazuje, więc ja Wam też pokażę moje ulubione produkty. I, no i te roślinki miałam siać, no bo to już wiecie, jest już, nie mam kalendarza, nie mam, nadal nie kupiłam kalendarza, ale planuję wybrać się może do Empika, żeby kupić właśnie kalendarze, który dzisiaj jest piętnastego stycznia, więc to już jest najwyższa pora, żeby wysiać przynajmniej te, te pelargonie, więc zobaczę. Zobaczę, ile mi tutaj zajdzie się z gotowaniem tej, tej zupy. No bo ja chcę tą zupę po prostu też Wam nagrać. No i, no i tyle. Mam poprasowane, także prasowania dzisiaj nie muszę robić, bo wczoraj wszystko ogarnęłam. Mam poprasowane, więc to mi odeszło, więc zobaczę, jakie będę miała plany, ale będę się do czegoś motywować, bo jak nie będę nie zmotywuję się do czegoś, to no po prostu siądę i będę zalegać w fotelu, a ja czegoś takiego też, powiem Wam szczerze, nie lubię. Takiego zalegiwania w fotelu. Ja jestem gdzieś bardziej taka, że nawet jak siedzę w tym fotelu, to nawet tymi drutami tutaj też lubię sobie robić, a niestety, ale faktycznie, bo tutaj dziesięć, no dziesięć razy to nie, Ale faktycznie, bo później jak się z Wami wczoraj rozłączyłam, to sobie przyłożyłam jedną stronę do drugiej strony tego mojego kaptura i niestety, ale muszę to spruć i muszę przerobić jeszcze raz tą drugą stronę kaptura. Więc coś tutaj mi poszło nie tak, albo po prostu za szybko tutaj starałam się zacząć, bo też chciałam go skończyć stosunkowo wcześnie, żeby zobaczyć w ogóle, jak on tutaj wyjdzie. No i za szybko chciałam go zrobić, nie zauważyłam, nie przyłożyłam chyba strony do strony. No i tak to wyszło po prostu, że moja robota poszła na darmo, ale to nic. Gotujemy tą zupę. Pokażę Wam składniki. Między innymi do zupy meksykańskiej użyję warzyw na patelnię po grecku. Ale no tutaj są ziemniaki, tutaj jest to cukinia, trochę papryki, marchewka, także to dodam. Dodam też fasolę czerwoną. Mam tutaj przecier pomidorowy i dodam też pomidory w puszce. Nie mam kukurydzy, bo tutaj jeszcze fajnie by pasowała kukurydza. Paprykę będę miała z tej mieszanki właśnie greckiej, mięso mielone i mam nadzieję, że będzie smakowała. A może dodam jeszcze trochę śmietanki, kremówki, trzydziestki. Dobra, zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Jak będzie dobra, to oczywiście będę Wam polecać, a jak nie, no to będę tutaj nadal modyfikować. Ale ja lubię czasami tak eksperymentować w kuchni. Ok, miała być zupa meksykańska, a będzie zupa, co się nawinie. Więc zobaczymy tak naprawdę, co mi z tego wszystkiego wyjdzie. Do garnka, największego garnka, jaki mam w domu, daję oliwę, to znaczy olej, tak nie za dużo. Rozgrzeję sobie tutaj garnek i dodam mięso mielone i podsmażę, tak jak na spaghetti, żeby było takie ładnie podsmażone. I tak trzeba go rozbić, żeby nie, zrobiły, nie zrobiła się taka tołpa, tak jak dosłownie na spaghetti. Jejku, mam nadzieję, że dzisiaj tutaj jęzor nie będzie mi się plątał, bo naprawdę czuję się e, śnięta. Po prostu jestem śnięta, śpiąca. Przestawiłam Was jednak, bo mam wrażenie, że jak z tej strony stoicie, gdzie teraz ja, to że Wam bardzo rękę wsadzam tutaj w obiektyw. No i tak tutaj będę sobie podsmażać to mięso i w międzyczasie mam tutaj trochę pieczarek, które też już no, nie są takiej pierwszej, wiecie, świeżości, więc zamierzam je wykorzystać, dlatego powiedziałam, że to jest, teraz będzie już nie zupa meksykańska, tylko taka bardziej zupa, co nam się nawinie. No bo będzie tutaj i pieczarki będą, i por będzie, i co tu, a te warzywa na patelnię po grecku też będą, bo nie mam właśnie papryki takiej świeżej, nie mam selera naciowego, a tutaj też fajnie by pasował. Mam tylko marchewkę, no i batata, ale tutaj wydaje mi się, że nie bardzo by pasowały do, do zupy meksykańskiej, także to będzie taka moja improwizacja, co wyjdzie, to wyjdzie, albo wyjdzie takie po prostu danie jednogarnkowe.
I też wydaje mi się, że będzie dobre i przyszedł już, przyszła ta moja kotyśka niegrzeczna. Jakbyście się tutaj ruszali, to ona tutaj właśnie jest już przy moich nogach. O, i idzie już druga pani zazdrosna, czyli Melania. Bo jak ja coś działam w kuchni, przy kuchni, przy garze, no to oczywiście, że jak kotynieńka, to i Meluśka zazdrośnica też musi, musi przyjść. Nie, Melunia? Musisz przyjść sprawdzić, co ta matka tutaj działa w kuchni, tak? Mięso straciło surowość. Jest tak dosłownie lekko podsmażone, ale nie chcę, żeby było tak bardzo tutaj zesmażone, żeby było takie bardzo rumiane. Chcę jednak, żeby tutaj troszeczkę tego takiego tłuściku też było. Zwłaszcza, że nie mam żadnego bulionu. Muszę znowu nastawić cały gar rosołu i do mojego podsmażonego mięsa dodam pieczarki i dodam pokrojonego pora. Wymieszam i podsmażę sobie tutaj dosłownie kilka minutek, tak gdzieś z pięć. Do moich podsmażonych warzyw i mięsa dodaję mieszankę mrożoną warzywną. O, tu jest przyprawa, zapomniałam o niej. Ta, te mieszanki warzywne bardzo fajne są, ja je kupuję, kupuję je w Biedronce. Tutaj mamy na przykład takie mini marcheweczki, paprykę, trochę ziemniaków, cukinię, więc to w sumie też może robić za różnego rodzaju takie wkładki warzywne do różnego rodzaju dań, nawet i do, do zupy. Tak jak widzieliście, dodałam sobie tutaj liść laurowy i ziele angielskie. Ja lubię dodawać do każdej jednej praktycznie zupy, nawet i do rosołu dodaję liść laurowy i ziele angielskie. I teraz uzupełnię resztą przypraw, czyli u mnie to będzie tradycyjnie kurkuma w odpowiedniej ilości, taką jaką najbardziej lubicie. Do tego będzie papryka słodka, również w takiej ilości, w jakiej lubicie. Do tego będzie papryka ostra, no troszeczkę mniej, no bo nie chcę, żeby ta zupa była aż tak bardzo pikantna. No i pieprz czarny. Ostatnio Wam mówiłam o soli, no i niestety, ale znowu sól skończyła mi się. Miałam teraz sól kłodawską i znowu muszę taką samą sobie kupić. Soli na razie, no na razie tyle dodam.
Wymieszam i doleję wody. Jeżeli macie jakiś bulion, to może to być oczywiście bulion. I tego bulionu, wody wleję tak około no, dwóch litrów, bo chcę, żeby to miało konsystencję zupy, a nie jakiegoś gulaszu, więc zaraz tutaj będę musiała sobie wody dogotować, bo ja zawsze do zupy dodaję wodę przygotowaną. No w sumie jest dwa litry, no ale to troszeczkę za, za gęste będzie. Zupę mam już podgotowaną. Ziemniaczki z mieszanki warzywnej są już mięciutkie i teraz dodaję do mojej zupy jedną puszkę fasoli czerwonej. Miałam dodać dwie puszki, ale wydaje mi się, że jedna w zupełności wystarczy. Myślałam, że tej zupy będzie tak troszeczkę więcej, ale nie chcę już teraz dolewać więcej jakiegoś tutaj, wiecie, płynu, bo nie chcę, żeby ona znowu była bardzo rzadka. Także tutaj mam trzy litry zupy, no i dodaję jeszcze do tego puszkę pomidorów krojonych. Wymieszam i dodam koncentrat pomidorowy, bo widzę, że mam napoczęty koncentrat, koncentrat pomidorowy, więc jak zupa taka, wiecie, co się nawinie, no to to wszystko dodaję, co znalazłam w lodówce napoczęte i nie tylko. Także można powiedzieć znowu takie lekkie czyszczenie, chociaż raczej w tym tygodniu nie wybieram się na takie większe zakupy, tylko po, po pieczywo. Tak jak Wam mówiłam tutaj przy holu zakupowym z Biedronki. Ale no nie wiem, czy nie będzie tutaj tak troszkę za mało tego koncentratu pomidorowego, bo ja lubię, jak zupa ma taki bardzo intensywny czerwony kolor. Także chyba dodam też trochę tego przecieru. No i zupa wyszła taka dość, yy, widzę, tłusta. No może nie tak bardzo tłusta, ale jednak to mięso mielone było takie dość tłuste i widzę, że tutaj tak troszeczkę tego tłuszczyku na powierzchni mojej zupy widać. Tylko żeby to miało taki intensywny czerwony kolor. Hmm. No nic, pogotuję, zobaczę, czy ten koncentrat pomidorowy jak się rozpuści, to ładnie tak zabarwi tą zupę, czy nie. Oj, tłusta jest. To akurat tej wierzchniej warstwy spróbowałam, ale jest praktycznie wcale nie. Nie słona. Taka bym powiedziała troszeczkę coś pod gulaszową albo pod gołąbkową, coś tutaj tak wyszło. Bo są tutaj takie różne warzywa, jest to mięso mielone. Są pieczarki, więc tak jak w zupie gulaszowej.
No, coś tutaj brakuje. Coś tu brakuje, tylko jeszcze nie wiem, co brakuje. Dodam troszeczkę tego gochu, gochujang. Może to nie pasuje do zupy meksykańskiej, no ale użyję troszeczkę. Tylko odrobinę dosłownie. O, to ma taką konsystencję, widzicie? Akurat było to wszystko tak tutaj na tym boku i dlatego tutaj to wszystko tak zciekło. No tak dosłownie o tyczkę, no tyczkę dodam. Żeby miało tutaj taki bardziej pikantniejszy smak. O, można było jeszcze czosnek dodać. Ale zobaczymy, jak to będzie smakowało teraz z tym gochu, gochujaru. Wyszło coś takiego, nie wiem, ale chyba nie będę zagęszczała tej mojej zupy. Bo raczej Meksykanie tu nie zagęszczają zup. Ale nadal coś tutaj mi brakuje. Coś tu mi nadal brakuje. Hmm. Co by tu dodać? Może dodam jednak tą jeszcze jedną puszkę fasoli. Będzie wtedy taka bardziej gęściejsza może. Dobra, muszę to uwietrznić. Dodaję jeszcze jedną puszkę fasoli czerwonej. Może będzie to wtedy takie gęściejsze. No może tak inaczej troszeczkę wygląda. Bo w sumie tutaj po odsączeniu tej fasolki to chyba jest dwieście coś gramów. Tak mi się wydaje w tej puszce. No i zobaczę. Nie będę tu, tutaj niczym tego zagęszczać. Ani mąką. Chyba nie będę dodawała też śmietanki trzydziestki. Także zobaczę, jak będzie w takiej wersji smakować. Dodałam niby to gochu, gochujang, ale nie jest aż tak bardzo, wiecie co, pikantne. Soli wydaje mi się, że wystarczy. Teraz pogotuję to chwilę, żeby tutaj z tą fasolą się tak troszeczkę ta zupa też zagotowała i chyba będzie można zajadać. Taką moją wersję zupy niby meksykańskiej, ale co się nawije. Dobra, jednak tą zupę zagęszczę trochę. Mam tutaj jedną łyżkę mąki, do tego odrobina zimnej wody, bo coś mi brakuje w tej zupie. A ja zupę gulaszową też zagęszczam mąką, więc dobra. Zagęszczę i tą i zobaczę, jak będzie mi smakować zagęszczona. Tak dosłownie odrobinę. No i y, tak planuję tutaj dodać też koperek. Ale to tak nad tym koperkiem to jeszcze zastanawiam się. Chyba że jakieś zioła może dodam, może o bazylię. Zaraz, może dodam bazylię. Może ona właśnie zmieni tak troszeczkę tutaj swój smak. Bo coś mi tu brakuje. Coś, ale nie wiem co. Okej, trochę bazylii i wydaje mi się, że zupa będzie już skończona.
Tell me, babe, where are you going? Prairie wind goes on blowing. Tumbleweed shadow, I'm tied to you. Tell me, babe, what are we gonna do?
Próbowałaś tego salami tego Jusia? A czemu? A czemu nie?
'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic.
Hmm. Dobra, tylko nałożony. Co robisz? Robisz fajnie.
I just gotta have it.
Jusia próbowałaś już? A czemu?
In the light, I had a vision. In the dark, a premonition. You took my dreams and now I'm bound to you. Tell me, babe, what are we gonna do? 'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic. I just gotta have it. 'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic. I just gotta have it. Pick me up, put me down. Why you keeping me around? You're my illusion that I'm running to. Tell me, babe, what are we gonna do? 'Cause you got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic. I just gotta have it. You got me in a bad spell, spinning and I can't tell where to get the magic. I just gotta have it.